Who love me like I love you.
Dzień dobry, witam was wszystkich, ale to wszystkich bardzo serdecznie. I dzisiaj sobie pogramy na Mineplayu, tak. Oczywiście długo odcinka nie było, z parę miesięcy, ale live'y były. Jeśli ktoś był oczywiście na live'a, dostałem w końcu rangę mini-youtubera. Tak, już po prostu po chyba, no rok się w sumie starałem o tą rangę i w końcu mam. Więc tak, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby się ten kanał po prostu rozwijał i dajcie lajka, bo też w sumie chciałbym, żeby ten film się jak najbardziej promował. A dzisiaj sobie pogramy na no Bedwarsy, taką jedną arenkę, więc zapraszam do oglądania. Zaczęliśmy już pierwszą arenkę, moi drodzy, i tak. Ten filmik, nie wiem, będzie trwał około, nie wiem, 10-15 minut, nie wiem, jak długo będzie trwała jedna ręka, więc tak. Moi drodzy, jak to się stało? Taka, znaczy historia z tym, że dostałem minitubera, to jest naprawdę bardzo skomplikowana. Jeśli ktoś, może tak, jeśli ktoś naprawdę chce się dowiedzieć, jak się dostałem, to proszę albo na live zapytać, albo na PW, gdziekolwiek, i dopiero wam powiem, bo tutaj, no, po prostu za dużo będzie gadania, więc no. Oczywiście zbliżamy się już do 1600 subskrybentów. I moi drodzy, jeśli już wam na starcie mówię, że jako nowy minituber to będę miał więcej czasu troszeczkę, to będę robił live'y codziennie po, nie wiem, 2-3 godziny z Mineplaya i no i tyle, no co ja wam powiedzieć, no. I oczywiście odcinki, mam nadzieję, że też będą jakieś co tydzień, żeby też nie, żeby nie było samych live'ów, tylko żeby też były odcinki. I no tyle, no. Grałem już na tym serwerze, to był mój pierwszy serwer, na którym zacząłem grać, tak. I na którym zacząłem po pierwsze nagrywać, bo po pierwsze, no, nagrywałem najpierw z samego survivalu. I oczywiście, no, miałem tam po Miałem potem 100, 200, 300 subów i praktycznie tak przestałem z nim nagrywać tak do 400-300 subskrypcji, bo uważałem, że nie opłaca mi się normalnie streamować z Survivalu, bo ja naprawdę, ja na odcinki to ja nie miałem pomysłu, co nagrać na tym Survivalu. Więc dlatego się przeniosłem na MyPlaya i oto właśnie gram. I tak, moi drodzy. No i praktycznie no gram cały czas na nim, bo no teraz zacząłem właściwie grać na MyPlayu, ale wcześniej grałem. Czekajcie tutaj. No oczywiście, że... Czekajcie, próbuję. No oczywiście, że przegram. Moi drodzy. Nie wiem, no to tam jeszcze sobie strzelimy jedną rękę i tyle, więc no, więc papa. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na drugiej ręce. I tak, jakby coś, bo wy możecie po prostu nie wiedzieć. Osoby, które teraz grają, prosiły, niektóre osoby po prostu prosiły, żebym ich pozdrawiam, więc pozdrawiam bardzo serdecznie. I tak, jak mówiłem, no po prostu będziemy, jeśli ktoś się chce dowiedzieć, jak dostałem minitubera, to proszę do mnie się zwrócić na PW albo na live. Wtedy wam powiem, bo wtedy jakby, no wiecie, no może po prostu będę miał więcej czasu na to, a nie jakby cały odcinek będę mówił o tym. Więc tak, moi drodzy, zasubskrybujcie jeszcze raz mój kanał, żebyście po prostu byli na bieżąco, bo odcinki będą, no, pojawiają się w miarę, no może, no w miarę regularnie co tydzień, bo jeśli po prostu, i jak wam mówiłem, na jakby pierwszej ręce będą live'y codziennie, codziennie, tylko że właściwie, no, muszę mieć więcej czasu i tyle, no, bo praktycznie mam, no może, no, mam po prostu mało czasu.
czasu wolnego i praktycznie nawet uczę się, już wam tutaj mówię, uczę się jakby i potem jakby, nie wiem, przychodzę jakby do domu o 15:20, czyli mamy jakby 8 lekcji. Potem odrabiam lekcje i potem uczę się i praktycznie schodzi mi to no do późna, bo tego i potem trzeba się jakby wyspać na następny dzień i tyle, no. I znowu i tak w kółko, w kółko, jeszcze raz w kółko. Więc moi drodzy, jak będę miał więcej czasu, to będę jakby więcej czasu poświęcał YouTube'owi. <clears throat> Więc no, moi drodzy. I ogólnie tutaj, no, wcześniej grało tutaj, no, około no nie wiem, może 1000, no nawet pod 1000 osób grało tutaj. I praktycznie, jeśli ktoś nie wie, ja nie jestem tutaj najsławniejszy z youtuberów, tylko moi drodzy jest, no nie będę wam już tutaj mówił, oczywiście Draybon jest najsławniejszy chyba tutaj z tych youtuberów. Ma w zaokrągleniu 15 subów i praktycznie aha, no to idę sobie. Czekajcie. Dobra, moi drodzy. No, Matko Boska, już wam mówię. No ma w zaokrągleniu 15 subów. I no i praktycznie potem jest Smufek, Tomsu i tam chyba parę youtuberów chyba tam by doszło. Dwóch czy jeden doszedł. I chyba, no i tam jeszcze parę minituberów i tyle, moi drodzy. Więc tak to wygląda. I postaram się wbić może jakby do końca roku 2000 subów. Aż to będzie trudne, bo jeszcze 2 miesiące około i 400 subów wbić, no to 200 na miesiąc, więc no postaram się wbić, ale nie obiecuję, a w następnym roku wbić około 4-5 tysięcy, więc myślę, że mi się uda. A najwięcej to będę właściwie cisnął w te wakacje w następnym roku, a jak właściwie zamkną szkoły, to możliwe, że jeszcze będę bardziej cisnął, bo wtedy są elekcje. No i co prawda myślę, że jest mniej zadawane chyba i tyle, no.
No chyba jest mniej zdawane. Na przykład u mnie, bo nie wiem jak u innych po prostu, bo... Ale u innych... No nie wiem, bo u mnie to jest, no jak były po prostu, jak była ta przerwa, no to w sumie mało nauczyciele zdawali. A nie wiem jak w innych szkołach. Oczywiście może być inaczej. Nie mówię, że tak samo ma być. Więc no. I jeszcze, bo jeszcze zapomniałem powiedzieć, że dziękuję administracji przed... Czekajcie, tutaj już... Czekajcie już. No ja nie mogę. Aha, spadł sam. Dobra. Moi drodzy. Czekajcie, bo chyba lagi mam troszeczkę. Bo oczywiście w różnych szkołach nie musi być tak samo, że tyle lekcji. I oczywiście się z tym zgadzam. A, dobra, już wiem, co miałem powiedzieć. Moi drodzy, dziękuję całej administracji, że dała mi w końcu tego youtubera, bo się tak upierałem o niego i w sumie, no i w sumie się starałem o niego tą rangę. Więc i tak naprawdę to Bludiś i Guliś w sumie sprawdzają te podania, więc im jakby tak najbardziej dziękuję, że w końcu się zgodzili. Bo w sumie czekajcie. Dobra, kupię sobie parę RF-ów i tyle. Moi drodzy, jak tutaj będzie około 100 lajków, tak, albo ponad 100 lajków, to moi drodzy, będzie konkurs na 10 milionów na Skyblocku. Tak. Więc postarajcie się, bo no bo tego, no. Oczywiście, no bo chciałem mieć po prostu 100 lajków, a nie kurczę jakaś, czekajcie. Czekajcie, nie wiem, co ta osoba robi, ale czekam na niego. I tak, moi drodzy, czekajcie, szybko sobie zjem refa. I No, sorry, że tak rzucam fireballami i tak co chwila. Ale no, przepraszam was po prostu, bo... Czekajcie, no, kurczę, no, matko, jak ja... Dobra, i teraz trzeba się jakoś podsadzić, więc... Czekajcie, bo chyba coś nie... Dobra. I moi drodzy, tak. Ja jeszcze to bardziej to obuduję to łóżeczko. A to... A dobra. Myślałem, że da mi 8, bo przecież na opsa, ale chyba mi nie da, bo dał 6. Ale dobra, już nie, miesza z tym. I moi drodzy, tak. Czekajcie, bo staram się ładnie obudować to łóżeczko. Tak symetrycznie wyglądało. I dopiero. Więc tak, mordeczki. Dajcie lajka, jeszcze raz wam przypominam. No bo w sumie fajnie, gdybyście dobili te 100 lajków. No i w sumie rekord mój to chyba łapek jest chyba około, z MyPlaya oczywiście, chyba około 130. Czekajcie, bo tutaj jedna osoba się... No i spadłem, niestety spadłem. Nie wiem, czy zdążę, ale... Aha, dobra, to już została zabita po prostu. Jak moje łóżko? Aha, no to dobra, no to kurczę. Dobra, to normalnie dam się zabić. Moi drodzy, no i będę się starał robić live codziennie. No i wbijcie te 100 lajków, dajcie suba, a ja was po prostu, no naprawdę, ja was uwielbiam, bo jeśli ja bym was nie lubiał, to bym tego praktycznie nie robił i nie nagrywał regularnie, więc jednak was lubię. No i trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.
Jednak was lubię. No i trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.